Aktywność, czy w samorządach szkolnych, czy kiedy staniecie się coraz troszkę starsi w samorządach lokalnych, to jest jeden z istotnych elementów udziału w społeczeństwie obywatelskim, czyli w takim społeczeństwie, w którym my sami czujemy się odpowiedzialni za to, co nas otacza.
Jesteśmy uczniami Zespołu Szkół numer jeden w Białej Piskiej. E, może zaczniemy od e, mojej prawej strony. Mamy Dominika, e, ucznia e, Technikum Żywienia i Usług Gastronomicznych. Jest on uczniem klasy piątej. Mamy również Konrada Gałązkę, e, który jest na kierunku technik, technik mechanizacji rolnictwa i agrotroniki. Jest w trzeciej klasie. Mamy Nikolę Sierzputowską, uczennicę Technikum Żywienia i Usług Gastronomicznych i również moja skromna osoba, Magdalena Piotrowska, również uczennica Technikum Żywienia i Usług Gastronomicznych. Chcielibyśmy przedstawić Wam działania naszego samorządu, jak wygląda praca w naszym samorządzie, jak wygląda życie naszej szkoły. Powiedzmy, że nie jest łatwo pracować w pojedynkę, dlatego mamy nasz samorząd, który prężnie działa i razem możemy współpracować, razem możemy motywować też innych uczniów do działania. Chcielibyśmy w takim krótkim opisie przedstawić Wam nasze działania samorządowe.
Jako samorząd uczniowski organizujemy między innymi akcje charytatywne, takie jak Paczuszka dla Pieseczka, Góra Grosza, Szlachetna Paczka i, oraz zbiórka żywności dla potrzebujących i wiele innych. Aby umilić czas w naszej szkole, wystawiamy śmieszne oraz pouczające przedstawienia, zapraszając młodszych uczniów spoza, in, spoza innych szkół. I przykładem tego jest przedstawienie Kopciuszek, które wystawiliśmy ósmego marca w języku angielskim. Sport odgrywa również bardzo ważną rolę w naszej szkole. Organizujemy tematyczne turnieje, na przykład mikołajkowy turniej piłki siatkowej oraz liczne wyjazdy na turnieje piłki nożnej, osiągając przy tym bardzo wysokie wyniki. Oprócz nauki stawiamy na integrację, organizując wycieczki. W naszej szkole nie ma miejsca na nudę, wspaniali nauczyciele, miła atmosfera. Jesteśmy, jesteśmy gotowi na nowe wyzwania.
Następnie po każdej części lider wybrany przez Was będzie prezentował to, co udało Wam się wspólnie wypracować.
Moderatorką dla opiekunów samorządów uczniowskich, a także naszych gości jest pani Aleksandra Goczyńska-Bruzio, która jest koordynatorem dzisiejszego forum. E, opiekunowie zostali oznaczeni literką M.
Pracę warsztatową podzielimy na trzy części. Na samym początku każdy z Was będzie pracować przy jednym ze stolików przez około piętnaście dwadzieścia minut.
Pracują nad sportem, nad e, rekreacją, a ojej, a my, co my byśmy chcieli na przykład z naszej,
Dla jakiego to programu? Szkolnego.
co my byśmy z naszej perspektywy nauczycieli chcieli na przykład, żeby się może trochę, e, jakie by zmiany były dla młodzieży? Dla młodzieży.
Na pewno chcielibyśmy również więcej, więcej turniejów, tylko e, głównie to jest siatkówka u nas w naszych rejonach, ale też żeby była to piłka nożna. I pierwszymi tematami, jakie chcielibyśmy poruszyć, to bardziej ogólnodostępne boiska dla młodzieży.
Nasza grupa zajmowała się tematem rozrywka. Na naszym plakacie widnieją punkty takie jak strefa relaksu, na przykład na plaży, miejsce do obsługi grilla, wycieczki, które będą dofinansowane, dni tematyczne skierowane do młodzieży, kino, teatr.
Jako młodzież mamy kolegów, znajomych, możemy zorganizować grupę, którą po prostu stworzymy drużyny i działałoby to w sposób taki. Liga weekendowa, powiedzmy, działałaby w niedzielę.
Jako drużyna gramy w turnieju. My powiedzmy wpisowe pięćdziesiąt złotych i później z tej puli możemy sobie wygrać jakąś nagrodę bądź
No niestety nie mamy takich miejsc, właśnie teatru nie mamy, przydałyby się na przykład też jakieś spektakle, gdzie moglibyśmy też e, uczyć się wielu rzeczy kulturalnych. Dziękujemy.
A więc my zaprezentujemy Wam, co jest nam jako uczniom potrzebne w nauce, w szkole, jak ulepszyć relacje i wiele innych rzeczy. Jakie zmiany w systemie edukacyjnym proponujecie, aby lepiej odpowiadał, odpowiadał potrzebom i oczekiwaniom uczniów?
Materiał edukacyjny, który możemy śmiało przyznać, że jest przeładowany. W tym kierunku, ażeby przedmioty, których nie rozszerzamy, były delikatnie chociaż uszczuplone.
Wśród naszych trzech najważniejszych postulatów e, najważniejsze uważamy za oświetlenie i renowację obiektów już istniejących.
W porach jesiennych, zimowych nie macie miejsca, w którym moglibyście się spotkać, ze sobą porozmawiać, pobyć, yy, może pograć w jakieś gry, yy, może posłuchać jakichś warsztatów, albo wychodzić z różnymi swoimi inicjatywami. Tak myśleliśmy o tym, że to miejsce powinno być prowadzone właśnie przez młodych ludzi, natomiast koordynowane przez kogoś dorosłego, żeby można było w dalszej perspektywie realizować jakieś projekty zewnętrzne. Padł taki pomysł, żeby można było pomyśleć o strzelnicy w naszym mieście. To jest też dosyć popularna rozrywka, strzelnica na świeżym powietrzu. Myślę, że byłoby tutaj też duże zainteresowanie. I tak jak tutaj wcześniej wspominaliście, warto byłoby, żeby to miejsce było gdzieś zorganizowane w jakimś takim miejscu neutralnym, nie w szkołach, tylko może właśnie przy Piskim Domu Kultury, gdzie można byłoby się spotykać, gdzie można byłoby na przykład, nie wiem, nawet wysłuchać takich kameralnych koncertów dla młodzieży, może pośpiewać karaoke, czy potańczyć, tak żebyście po prostu mieli miejsce takich młodzieżowych spotkań. Także to tyle z naszej strony. Dziękuję bardzo.
Ja jestem w ogóle pod wielkim wrażeniem tego spotkania. Przede wszystkim dlatego, bo to jest taka okazja do rozmowy. Do rozmowy pomiędzy wami, przedstawicielami tych najaktywniejszych osób z poszczególnych szkół, z różnych szkół, nie tylko z samego Pisza. Dwa, okazja do rozmowy w nieco innej formule między wami a nami, czyli między młodzieżą a nauczycielami. I to mi się strasznie podobało, bo mogłem usłyszeć, jak mógłby wyglądać świat waszych marzeń. Jakiś czas temu Trafiła w moje ręce niesamowita książka. Greg Lukianoff i Jonathan Haidt napisali książkę pod tytułem Rozpieszczony umysł. Podtytuł mówi wiele. Jak dobre intencje i złe idee skazują pokolenia na porażkę. Wybaczcie mi pewną przewrotność tego, co ja teraz powiem, ale tak jak rozmawialiśmy z kolegami, nie usłyszałem w tych pomysłach czegoś, co by zabrzmiało: zrobimy to. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie. Chcemy zrobić to. Chcemy robić gazetę szkolną. Albo chcemy zrobić teatr, własny teatr, kabaret. Chcemy sami zrobić kółko czytelników, żeby sami wybierać sobie książki i o tym dyskutować na przykład. Albo klub filmowy. Łapiecie różnicę? My chcemy coś zrobić i my to robimy. Ewentualnie, jeżeli potrzebujemy pomocy czyjejś, to z gotowym pomysłem idziemy z prośbą: pomóżcie. Ale my ten pomysł mamy i jesteśmy w stanie sami większość tego pomysłu zrealizować. W tej książce, którą na początku przytoczyłem, znalazło się mniej więcej takie zdanie, taki apel do rodziców. Nie przygotowuj ścieżki dla swojego dziecka. Przygotuj dziecko do wyruszenia w drogę. Życie ma dużo więcej wymiarów, niż my wszyscy chcielibyśmy w nich, w nim tych wymiarów spotkać. Życie ma mnóstwo wyzwań, egzaminów, które musimy zdać, a nie zawsze nam się to udaje. Więc nasza aktywność, mówię również nasza, bo nas dorosłych, którą często słyszymy zwerbalizowaną w bardzo podobny sposób, nie powinna się ograniczać tylko do tego, co byśmy chcieli, co byśmy chcieli, tylko do tego również, co w tym momencie chcemy zrobić. Co od nas zależy, ode mnie, od pani profesor, od pana profesora, ciebie, od was, ciebie Magda. Od nas bardzo wiele rzeczy zależy, ale one są możliwe między innymi dlatego, że sami potrafimy próbować zrealizować nasze marzenia. Bardzo mi się podobało to, co tutaj obejrzałem i usłyszałem. My nawet przy tym stoliku nauczycielskim to się trochę pospieraliśmy, ale to było też bardzo fajne. Spór jest czymś oczywistym. My możemy się spierać. Jeżeli ktoś ma inne zdanie niż nasze, to wcale nie znaczy, że źle nam życzy, bo spór jest czymś naturalnym. Nie wszystko układa się lekko, łatwo i przyjemnie. Życzę Wam, żebyśmy się w jakiejś formie spotkali w przyszłym roku. Życzę Wam i sobie, żebyśmy się spotkali w przyszłym roku i mogli te rozmowy kontynuować i próbować tą naszą społeczną aktywność w szkole, na podwórku, w gronie rówieśników przemodelować w taki sposób, abyśmy tu i teraz mogli sobie to życie lepiej organizować. To taki mój postulat. Odwrócenie waszych. Ale jeszcze raz bardzo dziękuję organizatorom, pani Oli i koleżance, w ogóle tu uczyłem w tej szkole przez wiele lat. Dziękuję dyrekcji i przede wszystkim młodzieży za tą świetną również dla mnie lekcję. Bardzo dziękuję.
Również dziękujemy za piękne spostrzeżenia i zapraszamy wszystkich do wspólnego zdjęcia.